Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o grzybie, którego tu już widzicie. Jest to grzyb blaszkowy z rodziny gołąbków. A mowa konkretnie o gołąbku czarniawym. Udało mi się znaleźć w tej chwili akurat trzy takie bardzo duże osobniki. Wcześniej zresztą dzisiaj też spotkałem już tego typu owocniki, które są już mocno wyrośnięte. Nie udało mi się znaleźć małego, żeby Wam pokazać, ale w takim razie Wam troszeczkę więcej na ten temat opowiem. Słuchajcie, gołąbek czarniawy, grzyb według mnie jadalny. Niektóre atlasy podają, że jest niejadalny, niektóre, że jest jadalny. Według mnie jest to grzyb jadalny. Niektórzy też grzybiarze twierdzą, że jest jadalny, ale niesmaczny i to chyba większość tak twierdzi. Według mojej opinii jest to smaczny grzyb jadalny, ale jest to grzyb jadalny, że nie wiem czy powiedzieć, że warunkowo, bo on jest jadalny, no, inaczej powiem. Jest to grzyb jadalny, ale ja przynajmniej zjadam raczej młodsze owocniki, także tych nie będę ruszał, tym bardziej, że jak za chwileczkę zobaczycie, one na pewno są bardzo, bardzo zaczerwione, dlatego że ten grzyb, większość gołąbków, tym bardziej latem mamy sierpień, więc większość gołąbków bardzo szybko czerwieje, robaczywieje, natomiast ten wyjątkowo szybko, dlatego przeważnie dlatego właśnie zjadam młode owocniki, że po pierwsze nie są przerośnięte, po drugie jest większa szansa, że nie są po prostu robaczywe. Można go pomylić z kilkoma innymi gatunkami, to jest z gołąbkiem biało-czarnym, z gołąbkiem podpalanym i z gołąbkiem gęstoblaszkowym. O różnicach za chwileczkę, natomiast teraz troszeczkę na temat morfologii. Na zbliżeniu jeszcze powiem dwa słowa, gdzie możecie znaleźć te grzyby. Te grzyby rosną w lasach liściastych i mieszanych. Jest to grzyb mikoryzowy, on najczęściej mikoryzuje z bukiem. Tu jak widzicie, tego buka jest pełno, pełno owoców buka. Stąd ten grzyb się tutaj pojawił. I rośnie on, owocuje przeważnie od lipca do listopada. Mamy sierpień, więc jak najbardziej jego pora wzrostu. Dobra, pokażę Wam teraz zbliżenie i różnicę z gołąbkiem biało-czarnym. A oto nasz bohater z bliska. Widzicie, jest to grzyb, którego kapelusz może urosnąć nawet do 20 cm. Tutaj te mają pewnie gdzieś koło 16-15 cm. A może i nawet 17-18. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Czekajcie, tutaj gdzieś miarka była, ale ona zdechła. To jest jakieś 6 cm.
6-7 cm. No około, ten ma około 12-13 cm owocnik. Słuchajcie, popatrzcie się. Są to grzyby, których trzon jest bardzo gruby. Widzicie? Ten owocnik jest jeszcze troszeczkę młodszy od tych dwóch. Ja ich wyrwę mimo wszystko, że jestem przekonany, o popatrzcie się, on zaczerwiony będzie po prostu maksymalnie. Widzicie, młodsze owocniki, może inaczej, zaczniemy od kapelusza. U młodszych owocników te kapelusze są białe, natomiast potem nabierają takiego ciemniejszego, szarawego koloru. Ten kolor początkowo jest gładki, ale potem cały kapelusz ciemnieje, aż do takiego momentu, jak tu widzicie, że praktycznie staje się ciemnobrązowy, a miejscami nawet czarny. Co do blaszek, blaszki są bardzo rzadkie i to jest podstawowa różnica, słuchajcie, w rozróżnieniu tego grzyba z pozostałymi czterema gołąbkami, o których powiedziałem, że jego blaszki są bardzo, bardzo rzadkie i uwaga, bardzo kruche. Popatrzcie się, one się łamią bardzo łatwo pod palcem. Aha, no i jeszcze przede wszystkim są też bardzo grube te blaszki. Zwróćcie uwagę, że ta blaszka ma około milimetra grubości, więc to jest naprawdę gruba. I to jest taka podstawowa różnica, po której rozróżnicie te grzyby z pozostałymi trzema gatunkami z biało-czarnych gołąbków. O, jak widzicie, tutaj jest gołąbek biało-czarny i on, już go trochę pougniatałem, więc ściemniał, ale on ma te blaszki dużo, dużo gęstsze. I nie są takie łamliwe. Zaraz wam to pokażę. Ja ich dotykam. One tu no, są kruche, oczywiście, że tak. Nawet bardzo kruche, ale nie są aż tak kruche, jak w przypadku gołąbka czarniawego. To jest cecha, która go automatycznie rozróżnia. Tak, mamy mleczaja biela, który ma z kolei bardzo gęste blaszki. Jest to cecha, która go odróżnia od innych białych mleczajów, czy tam mleczajowców. O tyle właśnie gołąbek czarniawy. Jego podstawowa, najprostsza cecha są te bardzo rzadko rozstawione blaszki i grube i bardzo kruche. Więc po tym go rozróżnicie. Popatrzcie się tu jeszcze, przyjrzyjcie się, gołąbek biało-czarny. Te blaszki dużo, dużo gęstsze. I uwaga, o ile trzon w przypadku gołąbka czarniawego, on również ciemnieje, staje się ciemnobrązowy, do ciemnobrązowego poprzez ochrę. O tyle w przypadku gołąbka biało-czarnego, praktycznie od początku te trzony są już, widzicie, to jest młody owocnik, a ten trzon już jest silnie brązowy. A on będzie nabiegły brązowawo, może tak szaro-brązowy, a będzie praktycznie czarny. W przypadku gołąbka czarniawego te trzony są jaśniejsze z początku, później ciemnieją Ale nie aż do czarnego koloru. Poczekajcie, zobaczmy, jak tu to wygląda. Widzicie, to już jest całkiem stary owocnik. I ten trzon jest w kolorze takim, no już brązowo-szarym, natomiast nie jest on czarny. Tutaj w tym przypadku u tego grzyba ten trzon byłby czarny, gdyby był tak stary. Dobra, wracając do gołąbka czarniawego. Blaszki, tak jak powiedziałem, za młodu białe, natomiast później szarzeją. Najpierw dostają koloru takiego ciemnoochrowego, brązowieją troszeczkę, a potem aż praktycznie czarnieją. Poczekajcie, bo tu mamy 3 stopnie wzrostu tego owocnika. Widzicie, białe z początku i to nawet dość długo, bo ten owocnik wcale nie jest aż tak strasznie młody. Następnie ciemnieją, żeby ściemnieć praktycznie do czarnego koloru. Przyjrzyjcie się, jak te blaszki wyglądają. To, co powiedziałem wcześniej, te grzyby bardzo, bardzo czerwieją, więc nie będę go nawet rozcinał i tego, i tego, bo widać, że tych robaków tam w środku, tych czerwi jest po prostu do groma. Co do trzonu, trzony u nich są krótkie w miarę i bardzo grube u tych gołąbków. Rosną do mniej więcej 6 cm wysokości i tu chyba jest maksymalny możliwy. Widzicie, tutaj są dużo krótsze te trzony, bo mają gdzieś około 4 cm. Tutaj ma około 6 i potrafią do 3-4 cm średnicy urosnąć te trzony, więc naprawdę, naprawdę są grube. Słuchajcie, ten owocnik jest dość twardy, ma ten trzon, bo te są całkiem miękkie, więc spróbuję mu go rozciąć, że może się uda pokazać wam coś w środku, aczkolwiek boję się, że on będzie naprawdę bardzo robaczywy. No, niestety, widzicie, to są grzyby z bogatym życiem wewnętrznym, więc nie bardzo jest co pokazać. Generalnie miąższ tych grzybów jest w kolorze białym, ale w momencie uszkodzenia szybko ten miąższ czernieje i dlatego w momencie, jak go czerwie dość konkretnie zjadają, popatrzcie się, no to on się staje też czarny, ten miąższ. Ja mówię, jeżeli uda wam się znaleźć młodsze owocniki i te owocniki nie będą zaczerwione albo nie będą zaczerwione aż w takim stopniu, to skosztujcie, bo według mnie to jest naprawdę smaczny gołąbek. Zapachu on praktycznie nie posiada, ten grzyb, więc na to się nie nastawiajcie, jest to grzyb bez zapachu, ale w smaku jest bardzo, bardzo ciekawy. Przynajmniej dla mnie to rzecz gustu oczywiście. Dobra, myślę, że to tyle na temat gołąbka czarniawego. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!